Za co lubicie muminki? Zuzia.
Za to, że są fajne i mają bardzo fajne przygody.
Jak wyglądają muminki? Patryk.
No bo one mają takie brudki. Duże.
Duże brody mają. Czy ktoś ma jeszcze pomysł? Zuzia.
I jeszcze tam jest tak fajnie ta bajka Muminków, dlatego, bo tam jest taki ogród, który zrobili dla mamy w prezencie z jej portretu, zrobili kwiatowy portret.
Pięknie z naszej bajki urodziny mamusi. Roxana, co chciałaś jeszcze dodać?
Jeszcze tam zgubiła mama torebkę i muminek i reszta tych Muminków szukała. Znalazła torebkę.
Też tak było w kolejnym naszym opowiadaniu. Hania?
Fajnie, że są zwierzętami.
To się tobie podoba. Maja?
Tam jest panna Migotka, która ma grzywkę.
Panna Migotka ma grzywkę, to prawda. Iga?
Panna Migotka ma też bransoletkę.
Piotruś?
Że buciki ma na kapeluszu pióro.
Bardzo dobrze zapamiętałeś, Zuzia.
Pamiętam, jak w bajce zamówiła to jest mamusi, mama zgubiła torebkę i wtedy Topik i Topcia musieli oddać.
Ola?
Migotek ma okulary.
Kto jeszcze występuje w bajce o muminkach? Mariusz.
Mała Mi.
Mała Mi. Filip?
Że lubię wszystkich muminków, dlatego, no bo są fajne bajki o muminkach i że jest buka.
Daria?
Ta wiedźma fajna.
Dla takie śmieszne wiedźma.
Daria, jeszcze raz.
Ryś.
Ryjek. Ryjek, tak, pięknie. Natalia, chciałaś coś powiedzieć, pamiętasz co?
Muminki są najfajniejsze.
Cieszę się, że się te podobają. Proszę, Adam.
Mama. No jeszcze tam jest mama i tata.
Mama i tata Muminka, świetnie. Michał?
Dlatego lubię muminki, dlatego że są fajne przygody.
Pięknie, proszę, Krystian.
Muminki są bardzo fajne, mi się podobają.
Jan.
Fajny była ta książka, którą teraz o muminkach czytała nam pani.
Zima i czary.
Tak.
Cieszę się. Proszę, Nadia.
Fajne są przygody.
Roxana.
Mama mi jest trochę zdenerwowana chyba od mamy, dlatego że nie wiem, jaka ona jest, ale ona jest trochę zdenerwowana, ciągle mówi, jak jest zdenerwowana.
Maja, co ty chcesz nam powiedzieć?
Ja lubię muminki za to, że pani nam krzeluje.
Za kolorowanki. Cieszę się. Proszę, Iga.
Tam też jest w bajce Muminków piżmowiec.
Pięknie zapamiętałaś. Zuzia.
I jeszcze tam jest Baba Jaga i Alicja. I wtedy tam Baba Jaga w bajce wtedy zamroziła, nie, zaczarowała tak, że wtedy rodzinka Muminków cały czas spała i wtedy musiał Włóczykij wtedy to odczarować i później przyszli się bawić z Alicją.
Pięknie zapamiętałaś. I ostatnia Daria.
Kocham Muminków.
Kochasz muminki, świetnie. Dobrze, to jeszcze, moi drodzy, na koniec machamy do pań naszych wspaniałych z biblioteki za to, że nam wypożyczyły takie piękne książki.